Do czynienia z pierwszą pomocą.
I pierwszy rząd kucnąć jeszcze.
Mogę coś jeszcze powiedzieć?
Tak. Proszę bardzo, proszę pani!
Jak wy stąd wyjdziecie, to przypomnijcie mi, że coś jeszcze od was będę chciała. Jedno zapytanko, tak?
Od nas?
Nie uciekać mi.
Aha. Ci z przodu niech klękną, żeby z tyłu też wszyscy widzieli.
Co dalej robicie? Proszę bardzo.
Pytamy, o co się stało.
No i co dalej?
Lekko szturchamy.
No to jest szturchnęliśmy i pytamy się, co się stało, tak?
Patrzymy, czy
Lekko.
Jak sprawdzamy oddech u takiej osoby?
Odchylamy głowę i...
Profesjonalnie jakiego rękoczynu używamy? Prawidłowo to się nazywa rękoczyn czoło-żuchwa.
Czoło-żuchwa.
Ale teraz zacznijmy od początku. Marek, daj paski.
No bo ja też będę chciał.
A dzieci panią podniosą, to dopiero będzie. Dobra, dzieciaki, naokoło wszyscy teraz.
Brawo bijemy pani!
No jeszcze nie koniec.
Ale dała się zapiąć.
Dała się Naokoło wszyscy. Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze,
Jeszcze w dół.
A ja już się denerwuję tu! Ja też!
Bardziej. Marek, szerzej złap, szerzej złap.
Zobaczycie, ile pani teraz waży.
I teraz tak. Raz, dwa, trzy.
Ale wy nie klaszcie, wytrzymajcie.
Nie podchodź pod deskę, nie podchodź pod deskę.
Nie,
I powoli w dół.
Powoli w dół, w dół, w dół, w dół, żeby pani nie spadła.
Opuszczamy, ręce wyjmujemy spod deski. Ręce spod deski wyjmujemy.
Tak.
Już?
I pani jest, żyje pani?
Brawo.
Po wykonaniu 30 ciśnięć wykonujemy dwa wdechy, tak? Znowu, rękoczyn czoło żuchwa. Odchylamy, zaciskamy płatki już nosa i dmuchamy. Pozwalamy się powietrzu wydostać na zewnątrz. Dmuchamy do uniesienia klatki piersiowej. Nie więcej.